Mamy szeroki skład i, i czekamy już z niecierpliwością na te pojedynki. Nawet nieraz takie, takie jak są dwa mecze w tygodniu, to nawet lepiej dla, dla, dla zawodników, bo, bo też jak mają tydzień cały wolnego, to jest, niektórzy mówią, że jest za dużo trenowania. Także ten cykl jakby meczowy dwa razy w tygodniu też jest dobry, bo, bo musimy się przyzwyczaić, bo, bo wiemy, że jak zaczniemy rozgrywki w Lidze Mistrzów, to, to będziemy częściej tak, tak grać. A oba zespoły bardzo mocne i, i Warszawa, zespół Warszawy mocniejszy jak w zeszłym roku. Gdańsk wiadomo jaką marką jest, także będą dwa ciężkie pojedynki i, no i będziemy, no myślę, że, że damy radę. Mamy szeroki skład i jeżeli któryś z zawodników danego dnia nie będzie się czuł najlepiej, no to mamy, mamy rezerwowych, którzy mogą zastąpić każdego z pierwszej szóstki. Ja myślę, że mówię, zagrywka i przyjęcie, tym bardziej, że u siebie gramy, to, to musimy tą zagrywką e, odrzucić przeciwnika od siatki i, i nad tym elementem się skupiamy.
Przed nami dwa spotkania w bardzo krótkim czasie, natomiast gramy oba u siebie na, na własnej hali, więc odpada tak naprawdę element przejazdu, dojazdu do innego miasta, więc e, mamy nadzieję, że to będzie nasz atut. Nie musimy się przemieszczać i, i teraz tak naprawdę te dwa mecze zagramy u siebie. Wydaje mi się, że to jest bardzo silny zespół ze względu na stabilność swojego składu. Kuba Bednaruk już od dwóch lat trzyma tych podstawowych zawodników. Do tego dołączył Andrzej Wrona, Bartosz Kwolek. Andrzej wiadomo, jakie ma atuty, znamy go bardzo dobrze, natomiast jeśli chodzi o Bartka, to w ostatnim meczu zaprezentował się bardzo dobrze, więc może to być główny punktujący tego zespołu. Mamy nadzieję, że po prostu znajdziemy na niego jakiś patent i, i, i jakoś się przestawimy temu, temu mocnemu atakowi, który on prezentuje. Natomiast na pewno może też dorzucić swoją zagrywkę, więc na to też zwrócimy szczególną uwagę. Jeśli chodzi o Gdańsk, no to już następne spotkanie. My już jesteśmy w trakcie przygotowań do tego meczu, już skończyliśmy Warszawę i że tak powiem, jesteśmy po wstępnych analizach i część, część materiałów potwierdzimy środowym meczem ich z, ze Szczecinem. Natomiast, natomiast musimy się przygotować troszeczkę wcześniej ze względu na ten krótki odstęp między jednym a drugim spotkaniem. Wydaje mi się, że nudy nie ma nigdy, natomiast na pewno, na pewno to są lepsze mecze, jeśli jesteśmy u siebie. No każdy wraca do domu i, i myślę, że to jest ten argument, że nie ma problemu, żebyśmy grali dwa mecze. Jeśli dochodzą dojazdy, to jest dużo, dużo cięższe do, do przetrawienia, bo wiadomo, że przejazd na przykład ze Szczecina po ostatnim spotkaniu, gdzie wróciliśmy o piątej rano, nie był, nie należał do najłatwiejszych poranek. Był dość ciężki, no bo tyle godzin w autobusie to się odkłada, ale, ale tutaj gramy dwa mecze u siebie, więc z tego się cieszymy.